Po pieniądze z lokaty zapraszam za trzy miesiące.
Only the lonely
Za trzy miesiące.
know the way I feel
Za trzy miesiące. Trzy miesiące.
Only the lonely.
W Raiffeisen Bank Polska S A Twoje pieniądze są dobrze ulokowane i zawsze dostępne. Konto lokacyjne zero osiemset jeden sześćset dwa osiemset jeden.
Witam!
R M F F M poleca najwspanialsze gwiazdy.
Hi, I'm Dolores in the Cranberries. I sing for you on R M F F M.
The Cranberries śpiewają specjalnie dla Ciebie w R M F F M. Graj z nimi codziennie od rana. Zdobądź miłość, sławę, pieniądze i samochód. To możliwe tylko w radiu.
Nowa Alfa sto pięćdziesiąt sześć. Od czwartego kwietnia w salonach Alfa Romeo.
Być może jest to najtrudniejszy i najbardziej wciągający teleturniej. Mastermind. Od poniedziałku do czwartku o osiemnastej na Discovery.
Jeśli potrzebujesz bodźców, oglądaj Strefę Mocy od poniedziałku do czwartku o dwudziestej czwartej.
Powiedziałam, druga na prawo. Mogłabym go udusić.
Czasami naprawdę chciałbym mieć pistolet. A gdyby tak wziąć jeden, ciekawe, czy ktoś by zauważył. Byłoby o tyle łatwiej, gdyby po prostu zniknęła. Wszyscy miewamy przestępcze impulsy, ale większość z nas nie działa pod ich wpływem. Oto ci, którzy dają się im pokonać. Discovery. Kłopoty to nasza specjalność.
Za godzinę na Discovery medycyna sądowa. Zobaczymy, jak drobnoustroje znalezione w jamie ustnej ofiary naprowadziły policję na trop mordercy. Najpierw detektywi sądowi.
Seryjny morderca w Teksasie pozostaje.